Witam. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na podsumowanie miesiąca maja, czyli powiedzieć o dziesięciu ulubionych produktach, których najczęściej używałam w tym miesiącu. I pierwszym takim produktem to będzie paletka z Sephory. Tutaj mogę pokazać kolory. To są takie kolory. Jedynym minusem tej paletki jest to, że trzeba stosować te cienie po uprzednim nałożeniu bazy. I tutaj mogę pokazać mój jeden ulubiony cień nałożony na bazę Urban Decay Sin. To jest właśnie ta paletka. Kolejnym produktem będzie lakier. Z, kolor tego lakieru to jest Midnight Sapphire i to jest według producenta lakier powinien utrzymywać się do pięciu dni. Oczywiście tak nie jest, ale kolor wszystko wynagradza. Tutaj mam go na paznokciach, ale to pewno nie będzie widać. I on kosztował około trzech funtów. To jest ten lakier. Moim ulubionym błyszczykiem w tym miesiącu, jak i w ostatnich miesiącach, był błyszczyk z Helena Rubinstein. To jest odcień sześćdziesiąt Siren. Nadaje bardzo delikatny kolor i zawiera takie drobinki, które odbijają światło. Zazwyczaj stosuję go samodzielnie, ale też można nałożyć go na inne pomadki. To jest ten kolor. I ten błyszczyk kosztował około dziewięć funtów w T K Maxie. Tonikiem, który najczęściej używałam, był tonik Avene z dwieście mililitrów za około dziesięć funtów. Jest on przeznaczony do skóry suchej, bardzo suchej, wrażliwej. Zawiera wodę termalną, która ma właściwości kojące i łagodzące podrażnienia. Już tutaj tego teraz nie widać, ale to jest emulsja dwufazowa, która, którą przed użyciem powinno się zmieszać.
Następnym produktem, bardzo często używanym w tym miesiącu, to jest mleczko do zmywania makijażu trzy w jednym, mające za zadanie oczyszczać, tonizować i nawilżać skórę. Wszystkie te, te zadania doskonale spełnia. Jest dwieście mililitrów i koszt około trzech funtów. Teraz czas na mój kosmetyk wszechczasów. To jest sto procent witaminy E w olejku. Jest siedemdziesiąt, w tej buteleczce jest siedemdziesiąt cztery mililitry i kupiłam ją za około siedem złotych. Jest naprawdę doskonała do nawilżania skóry. Witamina E jest znana z właściwości chroniących, ma chronić nasze komórki przed wo-, wolnymi rodnikami, które właśnie są jedną z głównych przyczyn starzenia się skóry. I ja dodaję kilka kropel do kremu lub balsamu do ciała. Następnym produktem to jest taka odżywka bez spłukiwania z Aussie Dual Personality. To jest sto pięćdziesiąt mililitrów za około cztery lub pięć funtów. Ją nakładamy na umyte włosy wysuszone ręcznikiem. Później przeczes-, przeczesujemy włosy i suszymy suszarką. Włosy bardzo ładnie się układają i są błyszczące i naprawdę bardzo łatwo się rozczesują. Więc bardzo serdecznie ją polecam. Kolejnym moim ulubieńcem jest, y, Stila Illuminating Tinted Moisturizer. Czyli to jest produkt, który w, w tym momencie zastępuje mi podkład i nadaje on delikatny, delikatny połysk. Ja mam w odcieniu zero jeden. Produktem do zmywania lakieru w tym miesiącu jest to Sally Hansen zmywacz do paznokci suchych i łam-, łamliwych z witaminą, z prowitaminą B, B pięć, z witaminą E i z aloe vera. To jest dwieście mililitrów i też kupiłam to za około cztery funty. Jest bardzo wydajny. Nie ma nawet takiego nieprzyjemnego zapachu.
Bardzo szybko zmywa lakier. I ostatnim produktem, jest to produkt nie kosmetyczny, ale mój ulubiony. Są to perfumy, właściwie woda perfumowana Nina Ricci. Nazwa tej wody to jest Ricci Ricci, z taką piękną kokardką, która tutaj mi się zdążyła ułamać. Nie będę, nie będę mówiła, nie, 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 nie potrafię opisać tego zapachu, więc warto może, jeśli jesteście zainteresowane, pójść do perfumerii i, i sprawdzić, czy ten zapach by Wam odpowiadał. Że to były wszystkie moje produkty. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeśli macie jakieś pytania, możecie je zadawać poniżej. Możecie również komentować, jeśli wiecie coś na temat tych produktów, o których wspomniałam. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję i pozdrawiam. Pa, pa!